Jeżeli poszukujecie czegoś wyjątkowego dla siebie, bardzo dobrze trafiliście. Jest na pewno takim produktem lateks naturalny w stu procentach. Lateks, który pozbawiony jest wszelkich chemicznych dodatków stosowanych powszechnie w piankach stworzonych do produkcji materacy. Lateks Vita Talalay jest produktem w stu procentach naturalnym, dzięki temu jest produktem zarówno ekologicznym, jak i zdrowym. Jest całkowicie bezwonny i oddycha w sposób najlepszy z wszystkich rozwiązań wulkanizacyjnych, jakie zostały stworzone dotychczas. Materace wykonane z naturalnej żywicy są najbardziej podatne na temperaturę naszego ciała, więc układają się pod wpływem tej temperatury w bardzo precyzyjny sposób do naszych ciał. Są też bardzo gęste, dlatego podpierają nasze ciała bardzo stabilnie. Lateks naturalny oddycha swobodnie dzięki swojej strukturze przeziernych kanalików, więc nie zużyje nam się tak szybko jak standardowa pianka, dlatego warto jest się nim zainteresować. Jeżeli jesteście zainteresowani materacami z lateksu naturalnego, chcielibyście je przetestować, zapraszamy do naszych salonów. Proszę zostawić kontakt, klikając przycisk poniżej i oddzwonimy. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.